Siema widzu, dzisiaj chciałbym z tobą przeanalizować partię, którą udało mi się wygrać na Lichess w pewnym gambicie w obronie francuskiej. Zapraszam do oglądania. E cztery, E sześć, D cztery, D pięć, czyli mamy obronę francuską. Koń C trzy, czyli najpopularniejszy ruch. trzydzieści sześć procent zwycięstw białych. Koń F sześć. Można grać również goniec B cztery, wariant Winawera. Ja tutaj zagrałem goniec G pięć. Jest to ruch raczej boczny niż standardowy E pięć, które zdobywa tutaj przestrzeń. I niby zdobywamy tutaj przestrzeń, ale pozycja się zamyka, centrum jest zamknięte i trudniej się gra takie pozycje. Trzeba lawirować i tak dalej. Więc ja zagrałem goniec G pięć, czyli rozwijam figurę. Na dodatek zmniejszam nacisk na centrum, bo ten koń teraz jest związany. No i tutaj goniec E siedem, czyli czarne rozwijałem figurę i pozbywałem się tego związania. No i teraz już trzeba zagrać E pięć, bo inaczej tutaj czarne wybiją, wy... Mm, chwila. Tutaj wybiją, tutaj zbijemy, tutaj zbijemy. No i zaraz tego pionka może odbijemy, ale czarne mają tutaj już ok pozycję. Gońca na długiej przekątnej i tak dalej, hetmana rozwiniętego, to prawda skromnie, ale jednak lepiej mieć go na E siedem niż D osiem, bo tutaj jest jakiś szach na B cztery grozi. Więc poszło E pięć i koń się tutaj cofnął, no bo nie ma lepszego pola na E cztery, no to czarne dublują sobie same pionki. Na dodatek teraz białe mają łatwiej zdobywać centrum. A po tym ruchu można zagrać goniec E siedem, hetman E siedem i miało to trochę sensu, ponieważ po zagraniu F cztery pozbyliśmy się tego gońca, który chodził po czarnych polach, ale przy tym też wymieniliśmy jedną figurę, a czarne mają mniej przestrzeni w tych zamkniętych pozycjach po E pięć. Aczkolwiek jest tutaj jeszcze posunięcie H cztery, czyli poświęcamy tutaj pionka za otwarcie cielnicha, a tutaj yy, postawienie hetmana na G pięć, żeby koń mógł wstępem się rozwinąć. Yy, I za co jeszcze? No, no głównie chodzi właśnie o tą linię H, że tutaj można zaczynać jakiś atak na skrzydle królewskim.
Przeciwnik nie przyjął tej ofiary, zagrał C pięć. I kolejnym plusem tego wariantu, w sensie nie zagrał C pięć, po C pięć wychodzi mankament tego wariantu dla czarnych, że można zbić, zbić i przez to, że nie ma czarnopolowego, czarnopolowego gońca, można zagrać koń B pięć i koń wchodzi na pole D sześć. I tutaj goniec go nie może wybić, więc jak widzimy, czarne mają problem z zagraniem C pięć w tym wariancie, bo zawsze muszą uważać na koń B pięć. Tutaj przeciwnik zbił na G pięć, H G i nie przyjął tego pionka, tylko zagrał właśnie C pięć, które już mówiłem, że nie jest najlepsze, gdy wchodzi koń B pięć. I mogłem od razu grać koń B pięć, co by było najlepsze. A ja wolałem zagrać F cztery, żeby tutaj przeciwnik nie zbił mi już tego pionka i w jakiś sposób go zgnieść na tym skrzydle. Bo teraz naprawdę ciężko będzie poderwać te pionki, a po biciu mam wtedy koń B pięć. Przeciwnik zagrał koń C sześć, więc rozwija te figury, chce tutaj zbić. Ja zagrałem koń B pięć prostym planem, koń D sześć. Przeciwnik bije, no bo jak pionek za darmo to ok. Tak nie chcemy grać, no bo już tutaj ten koń nie wejdzie na D sześć. Wolimy oddać pionka i mieć takiego konia. Koń F trzy, rozwój i teraz tym koniem atakujemy pionka. I hetman B sześć, co jest niby niedokładnością, bo powinno się zagrać F sześć, ale nie chcemy grać takiego ruchu, bo sami widzimy, że on osłabia tutaj króla po takim czymś. Ale trzeba próbować poderwać ten punkt, bo jak poderwiemy ten punkt, to i ten koń będzie miał problemy z utrzymaniem się. Jednak przeciwnik zagrał hetman B sześć, niedokładność. Ja tutaj zagrałem G sześć. Można było grać po prostu goniec D trzy z atakiem na ten punkt. Ja zagrałem G sześć, by zwolnić pole dla konia. I dostrzegłem, że tutaj przeciwnik nie może zbić, bo jest związanie, jest rentgen. Więc ewentualnie F G, a to wtedy osłabię i tego pionka i tutaj jest zwolnione pole i te pionki w trójkę są słabe. G sześć, hetman B cztery. I tutaj królem idę na skrzydło królewskie. Nie przeszkadza mi to, bo ten król jest tutaj w miarę bezpieczny. Czarne nie mają rozwiniętej dużej ilości figur. F G, czyli jak mówiłem, jedyna możliwość na zbicie. I teraz co prawda linia F się otworzyła, na której stoi król, ale ciężko to czarnym wykorzystać. Goniec D trzy, czyli nadal rozwój, grozi goniec G sześć i przeciwnik zagrał H sześć. Wydaje mi się to bez sensu, lepiej było już wziąć tego pionka, jak jest za darmo i zobaczyć, co zagram. Tak jak zagrał H sześć, to tutaj robią się dziury. Mogłem od razu bić gońcem, ale zdecydowałem się, że zagram koń H cztery. Będę chciał koniem zrobić widły. I przeciwnik zdecydował się tutaj poświęcić jakoś, no bo inaczej zostałby po prostu zajechany, bo ten koń by tu stał do końca świata. Więc próba otworzenia pozycji. Oddaję figurę za dwa pionki, plus trzeciego tutaj oddałem. Te, I teraz ja tutaj zbiłem, no bo ten koń wisi. Wieża tutaj. I zagrałem koń G sześć, co prowadzi do wymian i tak dalej. I to jest raczej już równa pozycja. Czarne mają rekompensatę. Tu otwarte linia. Ja mam słabego króla. Na dodatek zaraz centrum będzie mocne. Najlepiej było zagrać wieża E jeden, żeby najpierw przegonić tego konia i dopiero jak przeciwnik zbije, to po odbiciu hetmanem i teraz grozimy, koń bije G sześć i jest to lepsza redakcja, ponieważ tutaj y, koń wyjdzie na te osłabione pola i robi więcej niż goniec w tej pozycji. Ja zbiłem tak i tak. Przeciwnik zagrał tu szach. No i tutaj raczej musiałem, no bo wtedy to i tutaj jakieś wybicie. I nie mogę się ruszyć tym hetmanem, bo wieża wisi. Głównie o to mi chodziło w król G trzy, żeby te wieże na siebie patrzyły. A teraz spojrzałem i zobaczyłem, że tutaj król jest w miarę bezpieczny, bo po hetman B dwa, wieża tutaj i tutaj szach na przykład, czyli jakby czarna próbowała z tej strony się dostać do króla, to mam goniec D trzy po prostu. Przeciwnik zagrał wieża F sześć, czyli próbuje się zdublować. Ja cofam gońcem, chcę tutaj pobronić wszystko. Tutaj szach, król idzie na H trzy, więc widzimy, że tu słabo stoi. No i tutaj wie, że chcą się dublować po linii F. Można, by, można było zagrać E pięć, żeby tutaj zdobywać przestrzeń. No ja zagrałem hetman G cztery, żeby tutaj jakaś figura była w pobliżu tego króla. I takie ruchy ciężko określić, czy są dobre, czy słabe, bo można by było też powiedzieć, że jakby, że król jest w, e, w potrzebie, a ja tutaj naskakuję na pionka i tak dalej, że jakieś pionkożerstwo, ale w tym wypadku ten hetman broni tutaj hetmana i na dodatek trochę paraliżuje te wieże, bo nie będą mogły ustać tak jak chcą, bo będą cały czas je naatakowane i będą musiały się bronić nawzajem.
To powoduje, że będzie czarnym ciężej atakować. I tutaj przeciwnik chciał na aktywności. Ja zamknąłem oczy, wziąłem pionka. On mnie nadal atakuje. Znowu zamknąłem oczy i wziąłem pionka. Niby straciłem dwa pionki, ale się okazuje, że zaraz zagram tutaj wieżą i się powymieniają. Okazuje się też, że jak hetman zostanie mi w jakikolwiek sposób atakowany, to mam szacha. Więc to jest w porządku. I tutaj związałem wieżę, żeby nie miała pola ucieczki. Wieża F osiem, czyli grozi wieża H osiem. No i tutaj znalazłem ruch G trzy. I tu jest król będzie bardzo bezpieczny, bo pójdzie tutaj. Wieża poszła, poszła, y, król poszedł, żeby nie było związania na wieży, ale teraz proponuję wymianę po linii F i wszystko się tutaj powymienia. Jak przeciwnik będzie chciał tutaj, to ja tutaj cofnę króla i znowu tutaj się coś wymieni. Jeszcze tutaj jest nacisk. Jak te wieże się wymienią, to jest bez problemu wygram, no bo tutaj bicie, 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 bicie. No i tu jest goniec za pionka. Te pionki są zdublowane, więc to starcie do zwycięstwa. Moja dokładność w tej partii wynosiła dziewięćdziesiąt jeden procent. Miałem jedną niedokładność i jeden błąd. Dokładność przeciwnika to osiemdziesiąt siedem procent. Miał trzy niedokładności i trzy pomyłki. No i dzięki za obejrzenie. Pozdro.